Drużyna Poland jak burza przebrnęła przez pierwszy dzień otwartych kwalifikacji do DreamHack Masters Winter 2020. W dniu drugim wystąpią w ostatnim meczu w tych kwalifikacjach z Macedończykami z Good Game. Cztery najlepsze drużyny z otwartych kwalifikacji przejdą do kwalifikacji zamkniętych, gdzie czekają cztery drużyny zaproszone: Nemiga, Gambit, Endpoint i Heretics. Następnie z zamkniętych kwalifikacji tylko dwie z nich dostaną się do głównego turnieju z pulą nagród 150 tysięcy dolarów, gdzie w sumie będzie 16 zespołów, a zaproszeni zostali już Astralis, Navi, G2 i Complexity. Droga do głównego turnieju więc jeszcze daleka. Wróćmy więc do otwartych kwalifikacji i skupmy się na spotkaniu, które miałem możliwość komentować. Poland w składzie Biały, Innocent, Rallen, MHL i Sydney zmierzyli się z rosyjską drużyną GROND. Wspominałem wielokrotnie podczas transmisji, że na papierze skład Polaków wygląda naprawdę obiecująco, a mecz naprawdę obfitował w emocje. Przeglądnijmy więc najlepsze akcje. No i tak, brakuje snajperki u naszej drużyny, więc ten dwór raczej będziemy próbowali odpuszczać bez żadnych smoków i przechodzenia do Feniksa. Natomiast będzie jakieś wejście pochylnią. Tutaj już Sydney od dołu będzie próbował zrobić ewentualnie miejsce swoim zawodnikom. No i to miejsce się przyda. Tutaj tej snajperki dzisiaj nie ma. Przedtem w poprzednich rundach właśnie na pochylni ustawił się jeden z zawodników. Teraz Sasuke nie wiedział, skąd te strzały do niego idą. Jak tylko zaczął od niego strzelać Sydney, to on zaczął strzelać w innym kierunku. Ale Sydney od spodu bardzo sprytnie, no jest przewaga naszej drużyny i bombsite dolny za chwilę będzie zajęty. 50 sekund do końca tej rundy, więc absolutnie mnóstwo jeszcze czasu nasi zawodnicy ewentualnie mieli, aby dopracować ten atak, ale mimo wszystko 4 na 3 mamy przewagę. No i ten bombsite dolny chyba już nie będzie do odbicia przez zawodników CT. Widzimy, że tutaj NMV raczej niespecjalnie kwapi się do tego, aby coś jeszcze zrobić, ale pokwapił się Rallen, aby tą broń swoim rywalom odebrać. Innocent teraz frag na bombsite górnym, ale szybki mołotow od strony broniącej. No i po raz kolejny trzeba powstrzymać się z tym wejściem. Nasi zawodnicy zgrupowani, wszyscy w czterech będą wchodzić od przybudówki, no i przyspieszenie. Więc doskonale zawodnicy CT wiedzą, co się dzieje. Dwóch od Heavenu, jeden w okolicy Silosa. No i szybko wychyla Sasuke, sypią się fragi za fragi. Ale teraz mamy przewagę 3 na 1, to zostaje sam Solb. On... Dosyć ciężka sytuacja, ale jest w takim miejscu, jest niespodziewanym rywalem, że to jeszcze może zrobić dwa fragi na jego koncie 1 na 1. Innocent kontra Solb, no i pasowałoby tego klacza wygrać w tej chwili. Na pewno Solb 1 na 3 to by była bardzo fajna sytuacja na highlightsy, ale my tych highlightsów za bardzo nie chcemy oglądać. Innocent teraz wywołany do odpowiedzi, ale bardzo sprytnie sprawdził, czy ktoś tu jest. Solb może teraz defować na raz. Innocent tym nie wie, ale on i tak strzela o wiele lepiej. Nie stracił nawet jednego HP w pojedynku z Solbem, dopiero ten 1 HP, który stracił nieco wcześniej. Innocent z klaczem 1 na 1. No i wciąż wracamy do gry. No i zawodnik atakujący to dosłownie tylko PL spróbuje wchodzić dworem, wszedł do Feniksa. No i nasi zawodnicy mogą być teraz nieco zamieszani, ale Rallen tutaj z Aventu próbuje coś strzelać, tam jeszcze schowany jeden z zawodników. No i Rallen, Sydney, ależ rozdają teraz fragi, zostaje sam DMV, ale on również nie daje rady. 4 fragi Rallena w pistoletówce, 1 Sydneya. Jak wspominałem wcześniej, musiałem usunąć Counter-Strike'a, aby móc wystąpić w esportowej lidze F1, żeby po prostu na dysk Ściągnąć Formułę 1 2020, bo tego miejsca naprawdę bardzo, bardzo mi ostatnio brakuje. Dobra, spójrzmy, co się dzieje, bo Innocent absolutnie się rozkręca na bombsite górnym. 3 fragi w identyczny sposób zdobył. No i to chyba nie będzie koniec jego wykonania, bo czwarty, no i czas na Ace'a w Innocent z Ace'em. A więc dziękuję bardzo, możecie klipować, ale to jest runda, która przybliża nas delikatnie do zwycięstwa i to była dosyć ważna runda, bo zawodnicy byli na fullu. Będą grać rundę półeko. Mieliśmy dzisiaj taką sytuację, że jeden z zawodników, bodajże właśnie PS, miał sytuację, gdzie mógł wygrać klacza 1 na 3, ale zatrzymał go w ostateczności Innocent. No i widzimy, PS wychyla na bombsite górny, mamy już wyrównanie 2 na 2. Fajdet wiemy 16 tylko HP na jego koncie, ale PS ma 92. Delikatnie oberwał tym granatem. Przebieg kolega, no i wybieramy się na bombsite, który znajduje się na piętrze -1. Paczka zaplantowana na 37 sekund przed końcem, no i nasi zawodnicy chyba razem będą biegli, doskonale wie, co się dzieje. PS słyszy, że są kroki dwóch osób właśnie w jego okolicy. PS raz, no i teraz Sydney przed nim cała szansa. PS, Sydney dwa fragi. No i to jest clutch 1 na 2 wygrany przez naszego zawodnika. No i wciąż nie dajemy ani jednej rundy naszym rywalom, chociaż ósma z rzędu w tej połówce wygrana dla naszego zespołu. No i zobaczymy, czy MHL da sobie radę, bo w tej chwili widzimy Sydney już do pomocy, wie, że MHL prosił o pomoc. No i sprytny smok pomoże mu w tym, żeby położyć paczkę na ziemi. To jest bardzo ważna sytuacja, bo mimo iż mamy problemy finansowe, to mamy przewagę liczebną w tej chwili, jeśli chodzi o sytuację na serwerze. No i teraz atakujący muszą bardzo uważać na to, co się dzieje, bo każda strata w tej chwili liczebna może okazać się naprawdę bardzo nieprzyjemna w skutkach. NMV w tej chwili na dachu przybudówki. Teraz doskonale wcelowany w to, co będzie chciał chyba robić w tej chwili Innocent, ale Innocent na całe szczęście nie wychylił, bo skończyłoby się to dla niego prawdopodobnie, niestety, opuszczeniem dalszej rozgrywki w tej rundzie. No i teraz zdradzony bodajże Sydney, który stoi w okolicy naszego respa, ale Sydney daje radę z tej czwórki w pojedynku z NMV, no i mamy sytuację 4 na 2, to jest idealna sytuacja, aby w końcu podłamać psychicznie naszych rosyjskich rywali. Będzie zaplantowana paczka na górnym bombsite, Sasuke wcelowany w gniazdo i to może być nieprzyjemne, bo tam już chciał chyba wychylać jeden z naszych zawodników, ale widzimy, że biały bardzo sprytnie czeka, nie chce za bardzo wychylać w samotności. Jest na tyle doświadczonym rywalem, że czeka na swoich zawodników, ale i tak wychyla w złym momencie Sasuke i PS, 4 fragi w przeciągu 2 sekund, które kończą tą rundę i wyrównują w tej chwili spotkanie. Bodajże Sydney chyba teraz też słyszy kroki, że coś się tam dzieje. No i PS wcelowany w MHL-a, Innocent z jednym fragiem zostaje sam PS, 23 sekundy do końca. Nie, no i to nie jest sytuacja, w której on może tutaj coś zrobić. Może zrobić jeszcze jednego fraga. Proszę mi nie mówić, że jeszcze może zaplantować bombę i wygrać tego klacza.
To się dzieje. To się dzieje, proszę Państwa. Bardzo sprytnie PS uciekł na bombsite górny i ma snajperkę. Jest wciąż bardzo niebezpiecznym graczem. No ale Sydney w idealnym momencie, PS zaskoczony. No i Rallen nie wie, czego się spodziewać, a tutaj Fajdet wchodzi, Rallen idealnie wcelowany, Rallen obija tylko swojego drugiego rywala, ale i tak dosyć mocno, że i tak w sytuacji jesteśmy całkiem niezłej. Jak przypominam, GROND nie może tej rundy przegrać, a 32 sekundy do końca, więc muszą się spieszyć. No i to jest idealna sytuacja dla nas, aby w końcu tę rundę wygrać. Oczywiście mimo to, iż muszą się spieszyć, to wciąż, jak widzimy, zespół GROND wychodzi z opresji i raczej chyba bombsite dolny jest odpuszczony przez nas. No i właśnie NMV będzie bezproblemowo w możliwości zaplantowania paczki. Wcelowany już PS ze snajperki, no i Solb w takim momencie, że zaatakował białego tak, że tracimy naszego zawodnika. MHL jednak odpowiada na Solbie właśnie. No i spójrzmy, bo jeszcze jest szansa dwóch zawodników atakujących przy życiu. Innocent z fragiem, zostaje sam PS, on ze snajperką, doskonale już wiemy, gdzie się znajduje, ale PS robi dwa szybkie fragi, Innocent i MHL. Niestety poddali się w tym pojedynku, zostaje sam Sydney. Czy on zdoła podejść? Próbował, bo paczka była za silosem, więc ewentualnie mógł próbować jakiegoś defuse'a, ale nawet nie zdążył tam podejść, bo PS z klaczem 1 na 3, 29 fragów w tym spotkaniu jak na razie na jego konto. Co się dzieje? Bombsite dolny, tutaj chyba trzymany jeszcze jest przez Sydneya. No i Sydney z Diglem, widzimy, jaką potężną siłę ognia mamy w swoich myślach, bo ewidentnie nasi zawodnicy strzelają jak prawdziwi mistrzowie świata. NMV i PS przy życiu, no i ten nieszczęsny PS robi w tej chwili dwa fragi. Ale na nic się to zdaje, bo i tak runda trafia na nasze konto, będzie 15-14. No i ten niesamowity mecz może za chwilę wpaść na nasze konto. Niesamowita runda wygrana przez nasz zespół. Każdy właściwie pojedynek kluczowy w tym spotkaniu, w tej rundzie, która była, wygrana przez naszych zawodników. No i widzimy teraz frag za frag. No i Sasuke próbuje skanować, ale tutaj biały ustawiony w rogu. No i tutaj Sasuke nie przeskanował, ale ten Innocent delikatnie pobijany. Więc Sasuke doskonale wie, co się dzieje. Nieco podejrzane. No i ten nade od białego, oj, powinien zaboleć, ale niestety nade'y w tej grze są jakie są. Jakby tylko poskrobały po kolanie Fajdeta za 14 HP. No i po raz kolejny zejście na bombsite dolny. Ten bombsite dolny jest naszą zmorą, bo tutaj zawodnicy atakujący doskonale wiedzą, co się dzieje. Spójrzmy, co się dzieje, bo trzech naszych zawodników przy życiu. Biały fraguje jednak na zewnątrz. MHL już na dole próbuje tutaj złapać swojego rywala. Sydney dokłada fraga, no i MHL i Sydney próbują zaatakować jednego zawodnika, który jest za silosem. Nie widzę, kto to jest. 2 na 2. MHL i Sydney. Sydney z fragiem zostaje sam PS. On jest w stanie to wyklaczować, ale już obity. Sydney kontra PS 1 na 1. Nie mam pytań. PS klacz 1 na 2. Ten chłop jest niemożliwy.
To jest niemożliwe, co tutaj się dzieje. PS przedtem wygrał klacza 1 na 3. Teraz w sytuacji, kiedy mieliśmy właściwie na tacy mistrzostwo jednych ósmych finałów, to nie dajemy rady. W okolicy barierek. No i biały. Odcięty smokiem, ale biały sobie z tego absolutnie nie robi nic. Wychyla biały z jednym fragiem. Tutaj jeszcze jest NMV, ale biały absolutnie jest bestią w dzisiejszym spotkaniu. No i zostaje sam PS, ten nieszczęsny PS, który tych klaczy dzisiaj wygrał niesamowicie wiele. Ale jak spotyka gościa, który wygrywał Mistrzostwa Świata Counter-Strike Global Offensive, no to nawet on musi ustąpić. 16-15. No i to jest pierwsza runda w tej dogrywce wygrana dla naszego zespołu. Au, au, jedziemy. Wejście będzie od Heavenu, ale tutaj przygotowanie zawodnicy broniący MHL jednak odpowiada bardzo szybkim fragiem. No i biały przygotowany, biały raz, biały dwa, chciałoby się powiedzieć, ale jeszcze nie. Mimo iż biały przyzwyczaił nas, że przy takich pojedynkach daje sobie radę, no i biały dwa. Aj, razy trzy już niestety nie, bo tutaj wcelowany FPS, który strzela naprawdę niesamowicie z tej snajperki. Sasuke w złym momencie wychyla dla naszych zawodników. Dla jego drużyny wychyla w momencie idealnym, kiedy nasi zawodnicy byli odwróceni. No i to jest runda pierwsza w tej dogrywce dla zespołu GROND. No i to jest, proszę Państwa, 18-17. Ostatnia runda tej części dogrywki. Jeśli wygrają ją Polacy, awansujemy dalej. Jeśli wygrają ją Rosjanie, no to będziemy grali dogrywki po raz kolejny. I teraz na czacie piszcie, czy chcecie jeszcze dogrywki? Jeśli chcecie, to piszcie tak. Jeśli nie chcecie, to piszcie halo, halo, proszę wygrać. Tak więc ja osobiście stwierdzam, że jestem bliżej przekonaniu, że halo, halo, proszę wygrać. To jest dobra odpowiedź. W każdym razie zobaczymy, jak będzie wyglądała ofensywa Polaków. Patrząc na mapę, wygląda ona dosyć powoli. Zarówno zawodnicy broniący, jak i zawodnicy atakujący czekają na swoje okazje. Pierwsze komentarze pojawiły się, że właśnie chcemy, aby ten mecz się zakończył. Dziękuję bardzo, mamy godzinę 1:35. Nie chcemy tutaj czekać na wschód słońca, proszę Państwa. Chcemy, aby nasza drużyna mogła delektować się zwycięstwem, przejściem pierwszego dnia otwartych kwalifikacji i zagrania jutro, a właściwie już dzisiaj po południu w spotkaniu Best of 3. Czyli, że do wygrania trzeba zdobyć dwie mapy z trzech wybranych. No to jedziemy, wydaje się, że będzie teraz wejście na bombsite górny, no i zobaczymy, czy to strzelanie się uda. Biały już wychyla, no i biały z fragiem, mamy przewagę, mamy kolejną przewagę, zostaje sam Sasuke i PS, to jest sytuacja 4 na 2 dla naszej drużyny. No i to nie może się skończyć źle, proszę Państwa, to nie może skończyć się źle, zostaje sam PS. Klacz 1 na 4 i PS w końcu przegrywa klacza. To się, proszę Państwa, dzieje, kiedy PS zostawał, bodajże za każdym razem klacz był wygrany, ale mamy to, mamy to. Dziękuję, że byliście. Pierwszy dzień kwalifikacji. Uff, dzięki Bogu przeszliśmy.
Uff, było ciężko. Było ciężko. Rywale postawili zaporowe warunki. Przechodzimy dalej. Dziękuję za transmisję, dziękuję za bycie, za obecność, bo nie było mnie długo, a wy jesteście mimo wciąż ze mną, prawdopodobnie pierwszy raz. W każdym razie dziękuję. Dziękuję panowie, którzy byli na serwerze, dziękuję wam, którzy byli na czacie. Razem osiągnęliśmy to. Dzięki temu jutro będziemy mogli delektować się tym, że będziemy mieli polską drużynę w ostatniej rundzie otwartych kwalifikacji do turnieju, właściwie do zamkniętych kwalifikacji DreamHack Masters 2020. W finałowym turnieju czekają takie drużyny jak Astralis, Navi, proszę Państwa, już Wam tu wypominam, G2, Complexity. To są absolutnie drużyny z topowej czołówki, więc cieszymy się z tego, że polska drużyna daje nam nadzieję na to, że polski CS będzie w stanie jeszcze coś czasami osiągnąć. Bo naprawdę na papierze drużyna Poland, która dzisiaj gra w otwartych kwalifikacjach, oj, jest silna. Na papierze totalnie. Gdyby ten skład pojawił się 4 lata temu, 3 lata temu, kiedy Virtus Pro się kończyło, stwierdziłbym, oj, ten zespół będzie dominował długo, to będą zastępcy Virtus Pro. My tych zastępców po prostu teraz potrzebujemy. Miejmy nadzieję, że zespół Poland, czy też jak się będą kiedyś nazywać, postanowią jednak zagrać razem troszkę dłużej, zbudować coś wokół tego i może rzeczywiście coś się ciekawego pojawi. Dobra. Chciałbym wam pokazać jeszcze, co się dzieje mniej więcej na HLTV, więc już odpalam wam pulpit. Dzień dobry, to jest mój pulpit, to są moje strony. Oczywiście tą pierwszą wyrzucimy, żebyście tam nie zrobili żadnych wyjątków i sprawdzania. Dobra, drużyna Poland, czyli nieco reprezentacja, a nieco nie. Cieszy nas to, że zespół Poland przeszedł dalej. Dlaczego tu nie ma rewatch? Halo. Proszę Państwa, HLTV. <laughs> Biedny RAM. Dlatego dokupiłem 16 giga, mam 24 w sumie. Pierwszy raz streamuję na 24 gigabajtach. Nie wiem, czy wiecie, ale komentowałem sporo meczy w roku 2017, 18, 19. Zostawiam sobie kartę, bo jak na coś wpadnę, to sobie zapisuję, później chcę z tego coś zrobić. Nieważne. Dobra, spójrzmy, co się dzieje. 19-17, bardzo ciekawe spotkanie. Wydaje mi się, że jedno z ciekawszych, jakie miałem okazję komentować nawet w swoim życiu, choć no, parę ciekawych meczy miałem. No i spotkamy się w meczu z zespołem Good Game. Co to za zespół, proszę Państwa? Raczej w tej dolnej części Macedonia. Będziemy grać z Macedończykami, którzy wygrali z zespołem Esuba. Esuba to jest bodajże czeska organizacja, bo kojarzę ich z obecności na scenie World of Tanks esportowej. Tak, proszę Państwa, kiedyś grało się w czołgi zawodowo.